Ta droga na skróty, uwaga, uwaga, będzie starszy ciąg komunikatu otwartego, polega na tym, że chciałbym zarobić około pół miliona dolarów. No i teraz problem polega na tym, że sam nie zarobię takich pieniędzy po prostu. No może sto tysięcy, tak, ale, ale też mi się nie chce aż tak harować. Natomiast dzięki wam, uwaga, uwaga, dzięki waszej krwawicy, dzięki wam zarobię nawet więcej niż pół miliona dolarów. Teraz dochodzimy do takiego punktu bardzo ciekawego, że do pewnych większych pieniędzy można dojść niestety wspólnie tylko, a nie samodzielnie. Dlatego, no i też nie chcę czekać pół roku, czy rok, czy dwa lata. No chciałbym mieć szybko, w ciągu paru miesięcy sensowne pieniądze. No i dlatego ta droga na skróty. I dlatego ten pomysł projektów, które właśnie wam dzisiaj przedstawię. Teraz tak naprawdę to nie jest gdzieś z, dup, z dupy pomysł, <laughs> tylko ja szukam, szukałem tego typu projektów już czas dłuższy, no mniej więcej dwa lata. Staram się mieć rozeznanie na rynku i starałem się segregować te projekty na godne zaufania i niegodne zaufania, bo naprawdę nie chce mi się czytać kolejnych tekstów o sobie w internecie, że Tymochowicz był naganiaczem na kolejny kurwa projekt, który się rozpadł <laughs> po trzech miesiącach. No nie sprawia mi to jakiejś wielkiej przyjemności. Dlatego, dlatego byłem cierpliwy. No i, i opłacała się ta cierpliwość, dlatego że teraz jest trochę zmiana sytuacji. I to jest dobra zmiana generalnie, cokolwiek by nie mówić o wszelkich innych dobrych zmianach. No więc ta dobra, naprawdę dobra zmiana polega na tym, że jest trochę mniej skamów na świecie, a trochę mocniej się korzysta ze sztucznej inteligencji. Czyli można by powiedzieć coś takiego, że sztuczna inteligencja trochę wypiera z rynku skamy. I to naprawdę jest pozytywne. No tylko dalej trzeba umieć rozróżnić ewidentny skam od niekoniecznie skamu. No i dlatego w tej drodze na skróty znalazłem takie dwa projekty, które rekomend- chcę rekomendować. Mam odwagę, by kładąc na szali swój autorytet, swoją renomę, swoją przeszłość, rekomendować dwa projekty, ale chcę to zrobić uczciwie, w stu procentach, nie w pięćdziesięciu, nie w dziewięćdziesięciu, a w stu procentach uczciwie. Czyli gdybyście mnie zapytali, czy cokolwiek jestem w stanie zagwarantować w projekcie numer jeden i w projekcie numer dwa, o którym powiem, no to niestety muszę odpowiedzieć, że nic nie jestem w stanie zagwarantować, z wyjątkiem pośredniego, delikatnego związku z qLogos. Bo formalnie nie będzie żadnego związku, nieformalnie też nie, ale jest pewien kwantowo splątany, powiedziałbym, delikatny związek. Mianowicie polega on na tym, Żeby zrobić coś, co i tak będzie działać na korzyść zarówno uczestników, jak i qLogos. A co to jest to coś? To jest specjalna gwarancja dla Was, no rodzaj takiej gwarancji, tak, ale też nie stuprocentowej, bo, bo to zależy wszystko od kursu Q L G oczywiście. No ale, ale jest duża szansa, że ten kurs będzie świetny. Dlatego jest pomysł refundacji, czyli ktoś wpłaci tysiąc dolarów lub dwa tysiące dolarów, no to po prostu jest refundowana cała kwota w Q L G, ale nie wyższa niż dwa tysiące dolarów. I, i też chciałem wam przedstawić czytelne zasady, którymi ja się chcę kierować. Ja chciałbym się kierować następującymi zasadami. Chcę opanować swoją pazerność, chytrość, a już wiem z doświadczenia własnego, że potrafię nad tym panować, jak i nawet emocjami własnymi. Chociaż nie zawsze mi to łatwo, kurwa, przychodzi, ale trochę, trochę potrafię. No więc e, moja pazerność się kończy na dwudziestu osobach, kochani. Ja chcę mieć pod sobą dwadzieścia osób, które wpłacą co najmniej tysiąc dolarów. E, taki mam cel. Dlaczego tak? E, dlatego, że e, chciałbym e, po pierwsze zrefundować te wpłaty, e, ale nie tylko. Chciałbym, żeby bezpiecznie się poczuły te osoby, które będziemy pod każdą z was zapisywać. A kiedy się poczują bezpiecznie? Wtedy, kiedy też im będziemy refundować ich wpłaty na tych samych zasadach. Czyli łącznie wpłat refundowanych, uwaga, uwaga, będzie ile? dwadzieścia razy dwadzieścia plus jeden. A dwadzieścia razy dwadzieścia to jest z grubsza czterysta osób i plus jeden, e, znaczy nie jeden, tylko plus jeden razy dwadzieścia oczywiście, to jest czterysta plus dwadzieścia, a to daje łącznie czterysta dwadzieścia osób. I to jest, e, e, no to jest cała grupa. Ktoś mógłby złośliwie zapytać, zaraz, zaraz, jakie tu jest drugie dno za tym? Co tu jest grane? Czego Tymochowicz nam nie mówi? A poza tym jak to jest? No niby to nie jest powiązane z qLogos, a tu jest jakieś powiązanie. No y, pro, proszę y, szanownych Państwa, y, może to dziwnie wygląda, ale prawda jest taka, y, że nam się opłaca za darmo rozdać jak najwięcej Q L G. I generalnie A osoby, które no, za darmo by dostały, powinny się z tego cieszyć. Dlaczego? Dlatego, że to nie jest üblich, powiedzieliby Niemcy. It's not usual, powiedzieliby Amerykanie. Tego się prawie nie spotyka, żeby emiter nowej kryptowaluty chciał całą kurwa kryptowalutę rozdać. A taki mam cel. Dlatego, że jeszcze raz wam powtarzam, ja nie chcę pompować swoich własnych, prywatnych finansów e, za pomocą Q L G czy Q L X, e, jakkolwiek to się jeszcze będzie w przyszłości nazywać. E, dlatego, że e, chcę zarobić dopiero na piątej, szóstej kryptowalucie, którą będziemy emitować. A ta kryptowaluta teraz ma budować wartość projektu. Dlatego to nie ma znaczenia, czy to jest refundacja szkolenia, czy to jest refundacja pierdnięcia, czy to jest refundacja kataru, ktoś dostanie katar, czkawkę, czy to jest refundacja jakiegoś projektu. Liczy się jedno, liczba portfeli się liczy i liczba transakcji się liczy. No ale też z drugiej strony nie chcemy z tego, tego robić airdropów. A robilibyśmy airdropy, gdybyśmy naprawdę za darmo wszystkim rozdawali. No to, to niekoniecznie, dlatego że takie airdropy w rezultacie obniżają wartość, mogłyby obniżyć wartość hype'u. Dlatego ja tego unikam, dlatego szukam zawsze pretekstu, dla którego mam dać ludziom pieniądze w postaci Q L G. A więc my nie ponosimy żadnych strat, z wyjątkiem kurwa Tymochowicza. Bo zamiast sobie pompować do kieszeni i gdzieś na boku odłożyć paręnaście milionów czy parę dziesiąt i potem je rzucić na giełdę, żeby nikt nie widział, no to ja po prostu chcę całość kryptowaluty przeznaczyć na budowanie wartości projektu. No i ludzie mają taką własność, nie wiem, czy zauważyliście, że oczywiście kurwa nikt tego nie docenia, tylko ludzie się doszukują drugiego dna <laughs> jakiegoś, co za tym się kryje, co za tym stoi. No to mówię wam teraz, co za tym się kryje, co za tym stoi. Mówię naprawdę w stu procentach otwarcie i prawdziwie. Okej. Okay. Kochani, teraz chciałbym wam zaproponować dwa projekty, które wypełniają pewną lukę, pewną drobną lukę, które mogą się okazać bardzo cenne, dlatego że przyspieszają proces zarabiania pieniędzy. I ja rozumiem, że większość osób na to nie dba, że pieniądze się nie liczą, że możecie i pięć lat następne czekać, aż z tych udziałów będą zyski. Ja to wszystko wiem, ja rozumiem, ja to doceniam. Ale natura człowieka, i to jest normalne, to jest naturalne, jest taka, że wreszcie byśmy chcieli zobaczyć jakieś pieniądze i grupowo dojść do, do sensownych pieniędzy.
No i właśnie dlatego jest rekomendacja dwóch projektów bardzo różnych, niepowiązanych ze sobą, które mogą dać profity, gdzie grupa dwudziestu osób, to, to też, tylko żebyśmy się dobrze rozumieli, to nie jest tak, że Tymochowicz wysypie z rękawa każdej osobie dwadzieścia osób i mówi masz, to dla ciebie, tak? No nie, tak nie będzie. Ja y, mogę zagwarantować, że zrobię wszystko, że będę pomagać w tym, żeby każda osoba z was miała dwadzieścia osób, których każda wpłaci co najmniej tysiąc dolarów. <clears throat> Ale uwaga, uwaga, to nie jest warunek uczestniczenia w tym projekcie. Dlatego, że jeżeli ktoś będzie chciał wpłacić, no nie wiem, tam nie, nie pamiętam jakie są limity, pięćdziesiąt czy dwadzieścia pięć czy pięć centów, no pięć centów pewnie się nie da. I mówię to, uwaga, uwaga, symbolicznie o tym mówię, nie dosłownie. No to oczywiście też ma prawo, tu nie ma żadnych limitów oprócz tych, które narzuca sam system. Natomiast przypominam jeszcze raz, refundacja jest wtedy, kiedy ktoś wpłaci co najmniej tysiąc lub dwa tysiące. I teraz jak do tego się, do tego czegoś, do czego, co, co zaraz omówię jeszcze bardziej, jeszcze mocniej, jak się dołączyć i dopisać. Uwaga, uwaga, teraz będzie kolejny historyczny moment. No. O. Okej. Teraz na czacie, na czacie zobaczycie tutaj na naszym Zoomie, ujrzycie trzy linki. Tajemnicze trzy linki. I pierwszy link jest do projektu Betron, Betronomy, akcent na no, Betronomy. To jest pierwszy projekt, który no, jakoś tam mnie zainteresował. Drugi projekt jest związany z firmą T S Q, która ma z kolei związek z giełdą, z giełdą hellobit. I to jest drugi link. Natomiast trzeci link jest prostą, krótką, dwuminutową instrukcją, co, jak zaangażować się w Betronomy. I to są te dwa projekty. I teraz, kochani, uwaga, uwaga, bardzo ważny moment.
Chciałbym uprzejmie przypomnieć, że to są moje prywatne rekomendacje. Chciałbym uprzejmie Wam dać do zrozumienia, że nie biorę odpowiedzialności za te projekty. Uwaga, co to oznacza? To oznacza, że jeżeli jutro z jakiegoś bliżej nieokreślonego powodu, którego nie znam, któryś z tych projektów się po prostu rozpierdoli, rozpłynie w powietrzu, nie wiem, cokolwiek się z nim stanie, to ja nie biorę za to odpowiedzialności. Chcę to jasno Wam powiedzieć, żeby to było oczywiste i jasne dla wszystkich. Ale z drugiej strony, jeżeli wypalą te projekty, no to jeżeli ja zyskam pół miliona, tak sobie obliczyłem strategię, no to każda z osób pode mną zyska, kilk-, może zyskać teoretycznie kilkaset tysięcy. Ale podkreślam, no z tego, z tego yy, skromnego tysiąca, jakkolwiek to dziwnie brzmi, to tak właśnie może być, bo ja chcę mieć bazę, bo po co mi te czterysta osób, można by zapytać, czterysta dwadzieścia. No tak, bo to jest wtedy baza, gdzie ja ruszam natychmiast z zapisywaniem Khmerów, Hindusów, znajomych Chińczyków. I jeszcze mamy szansę się wplasować przed Betronomi, zanim opanuje Wietnam, chociaż już wchodzą na Wietnam. Już była duża konferencja w Wietnamie. No ale nieważne. No mamy szansę zrobić początek, sam początek. Zapytacie mnie, ile ta zabawa może trwać. Sądzę, ale to jest, uwaga, moja intuicja, nic więcej. No i troszkę znajomość tego rynku. Sądzę, że bezpieczne są dwa, trzy lata, a może nawet i pięć.